Siema, tu Adam, a w tym poradniku pokażę Wam, jak wrzucić link ze swoim intrem pod swój własny filmik. To otwieramy tak przeglądarkę, wpisujemy www.zipshare.com. Naciskamy Browse. A, i filmik może ważyć maksymalnie 200 mega. Naciskamy Browse i tu mamy intro swoje, tak? Naciskamy, wybieramy na przykład intro T, otwórz, start. Czekamy do 100%. Ja zrobię krótkie cięcie i za chwilę wracamy. No to jak widzicie, jak już mamy 100%, pojawia nam się od razu taki link, którego trzeba skopiować. Tak. I trzeba go skopiować i wrzucić pod swój filmik. Na przykład tak, tutaj manager, tak, edytować trzeba. I tutaj, gdzie mamy opis, tak, zamykamy to, usuwamy, tak, i wklejamy ten link, który tam był podany. Zapisujemy zmiany tutaj. Możemy wyjść sobie już z intra, znaczy z filmiku. No i mamy już wklejone, tak? I teraz czy da się pobrać ten filmik? Oczywiście jak najbardziej się da. Ktoś sobie obcy wchodzi w filmik, ma ładnie pokazane, tak? Naciska na link. Pojawia mu się strona ZipShare. Naciska download i ma intro. Tak. Jeżeli ktoś nie wierzy, proszę patrzeć. Ma intro ściągnięte, ładnie wszystko pokazane. Tak, czy te intro działa? Jak najbardziej, tak. Zresztą jeżeli nie będzie działało, to nie, ale na 100% będzie działało, bo pobierał u mnie już kolega i mu wszystko ładnie działa. To jest na tyle. Tak jak widzicie, to na tyle w dzisiejszym poradniku i trzymajcie się. Hejos.
Helios. Zdążyłem?
Serio. Dobra, daj mi.